Gdzie jest moje drogocenne jajko? Tato, ja przepraszam. Wiem, że miałam go pilnować, ale wyszło inaczej. Przepraszam, ale chciałam udowodnić koleżance, że to naprawdę niezwykłe jajko i wzięłam je, chciałam zanieść do weterynarza, ale po drodze wpadło do zamarzniętego jeziora. Tato, przepraszam. Nie, jak mogłaś, Wiki? Cały mój plan przez ciebie legł w gruzach. Teraz będziemy biedni. Nic nie będzie z, nasz- z mojego eksperymentu. Za karę masz zakaz na wszystko, szlaban, na wychodzenie z domu, spotykanie się z przyjaciółmi, na komputer, internet, wszystko. Tato, proszę. Nie. Tato, a do kiedy mam ten zakaz? Jeszcze nie wiem. Chodź, Pianka, pójdziemy dzisiaj na zimowy spacer. Hał, hał. To co, może pójdziemy w stronę górek? Hał, hał. Pianka, no nie szczekaj, idziemy w tą stronę. Czemu pro- prowadzisz mnie w tamtą? Pianka, no chodź, na co ty szczekasz? Hał, hał. Jajko obok jeziora w środku zimy. Mm. I co na to jajko tak szczekasz? O co ci chodzi? Chcesz je zjeść, czy co? Dziwne, myślałam, że ptaki zimą nie składają jaj, tylko dopiero na wiosnę. Mm, Przecież to jajo jest takie przemrożone. Wygląda, jakby tutaj z tego jeziora wypadło. Przepłynęło? Ciekawe skąd. Jest takie duże. Ciekawe, jakiego to ptaka, może łabędzia. Gdzieś się zawieruszyło, ale w zimę? No, biedny ten pisklak, który jest w środku, bo albo już przemarzł, albo jego łabędzia mama go szuka. Co mam zrobić w sumie? Powinnam je zostawić, no bo przecież... No nie wiem już. Pianka, co ty myślisz? Hał, hał. No dobrze, trochę mi szkoda tego jajka, tego pisklaka w środku. Może rzeczywiście umrze, jeżeli zostawię je na dworze, ale może już mu się coś stało. W końcu w środku zimy le- wypadło z jeziora. No, no dobrze, wezmę je i je ogrzeję przy kominku. A, a jeśli to nic nie pomoże, to przynajmniej nie będę miała do siebie pretensji, że, że nie pomogłam i nic nie zrobiłam w tej sprawie. Chodź, Pianka, do domu, ogrzejemy to jajko. Niech się grzeje przy kominku. Nie sądzę, żeby to jakoś mu pomogło, bo pewnie już jest przemarznięte. Ale przynajmniej spróbuję. Stuk, stuk. Czy mi się wydawało, czy to jajko się jakoś poruszyło? Nie, no na pewno mi się wydawało. Pianka, zobacz, jednak mi się nie wydawało. Poruszyło się, bo zmieniło pozycję. Dziwna sprawa, a może coś się wykluwa? I przyspieszyło wyklucie z tego jajka tego pisklaka pod wpływem kominka i ognia z kominka. Wezmę je na kanapę. No już, maluszku, wykluj się, zobaczymy, czym jesteś. Już wiem, a może to jajo żółwia wodnego. Może gdzieś się zawieruszyło. Ale z jeziora? Jaja żółwie składają jaja w morzu albo w oceanie. Nie wiem. Nic, wykluj się, maluszku, wykluj się. Jestem taka ciekawa, czy jesteś łabędziem, czy, czy czymś innym. Gła, gła. A, co to jest? Co to się wykluło? Jakaś jaszczurka czy coś? Co to w ogóle jest za stworzenie? Co ja mam z tym zrobić?
Chła, chła.